Ostatni bastion padł. Paranoja i słabość małych ludzi pokazała twarz. Ostatni bastion padł. Przebili jedno serce, ale ja nie przestanę grać. Kochana ojczyzno, czas przewietrzyć swe pokoje, przetrzeć stary kurz. Zdejmij maskę z głów posłańców. Słuchaj pieśni swego ludu, a nie kukieł karłów i sługusów zza dalekich mórz. Słuchaj pieśni swego ludu. Ja ci przecież dobrze życzę. Nie rozliczam cię. Nie chcę wiedzieć, z kim ty byłaś, z kim chcesz być, ty lepiej wiesz. Ciężko tańczyć, gdy dwóch prowadzi. Trójkąt ostre rogi ma. Ja nie kreślę takich figur. Cenię sobie prosty świat. Jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd, w którym stoisz.
Ojców nóg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Z nieba stąpiłeś, chcesz prowadzić mnie na krzyżu, zmarłeś, by mój zapłacić dług, z grobu wstałeś dziś. Nieba królem jesteś ty, chcę wywyższać imię Twe. Z nieba stąpiłeś, chcesz prowadzić mnie na krzyżu, zmarłeś, by mój zapłacić dług, z grobu wstałeś dziś.
Dał nam Pan, weselmy się, weselmy się i radujmy się z Nim, i radujmy się z Nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się z Nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan. To jest dzień, oto jest dzień, który dał nam, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się i radujmy Taki gruby może święty być. Taki mały, taki fajny może święty być.
Taki ja, taki ty może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Nic nie potrzebuję, zawsze się raduje. Bo święta załoga kocha tylko Boga. Nic nie potrzebuje, zawsze się raduje. Bo święta załoga kocha tylko Boga. Taki duży, taki mały może
świękiem być. Taki gruby, taki chudy może świękiem być. Taki ja, taki ty może świękiem być. Taki ja, taki ty może świękiem być.
Na jeziorze wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Na jeziorze wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Mocną ręką trzyma mnie, łódka nie kołysze się. Na jeziorze wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. To Józek i Paulina śpiewali.
Brawo!
Śpiewali.
Dołączamy, proszę.
Weselmy się i radujmy się w nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
Boża miłość jak rzeka, Boża miłość jak rzeka, Boża miłość wypełnia duszę mą. Alleluja, Boża miłość jak rzeka, Boża miłość jak rzeka, Boża miłość
wypełnia duszę mą.
Pam, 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 parararam, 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 pam, pam, pam.
Dziękuję. Ty jak zwykle się schowałaś, a to miałbyś do naszego albumu.
Koszulkę masz odpowiednią. Yy, Święty Michale!
Poruszyło moją duszę. Przecież ja nigdy nie jestem sam. Każdy mój krótki upadek, każde powstanie. Zawsze towarzyszy mi miłosne spojrzenie kochającej matki. Ona właśnie szepcze mi do ucha twoje słowa. Dziecko, cierpiąc z miłości, wszystko czynisz nowe. Który za nas cierpiał.
Jezu Chryste.
Przyjaciele grupy numer pięć, zapraszamy do grupy numer pięć. Przyjaciele grupy numer pięć, zapraszamy do grupy numer pięć.
Alleluja, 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 alleluja. Wychwalajcie go wszystkie narody, wysławiajcie go wszystkie ludy. Jego łaskawość nad nami potężna, a Jego wierność trwa na wieki. O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja.
Pomarańczowa jest
I jeszcze jest.
Na pokoju zawiązałem na dwa razy inaczej.
Tata służy dla nich, to jest
To jest pierwszy raz na pielgrzymce.
Spotkamy się przy pace, a później znajdziemy sobie miejsce. Tam pewnie będą wszyscy.
Oto to! Oto to!
Na uczelniach to oni są niewierzący.
Jeszcze parę metrów.
Są inaczej.
Zwijamy, kładziemy się, wstajemy i zwijamy.
A to na czas?
To, to bez czasu, bez czasu. Sprawdzamy umiejętności. Super. Kolejna siostra.
Czego się boi? Czy za to jest dyskwalifikacja?
Ktoś to nagrywa? I...
Super, i zwijamy.
O!
Tam jest jedna, wszyscy mają jedną.
Wstajemy i zwijamy.
O,
Zwijamy i zwijamy. Dobrze, i zwijamy. Zwijamy, kładźcie się. Dobrze i zwijamy.
Super.
Siostra na pewno to nam wzorowo pokazuje.
A po, pomoże ksiądz mi wstać?
Nie, bo ja nie. A kto mi pomoże? O!
Zwijamy.
Tutaj jest z tyłu.
Dobrze, zwijamy.
Nie ma cicho, nie ma cicho, bracie.
I zwijamy teraz.
Jeszcze mamy jakąś konkurencję?
Tak, jeszcze jedna i
Jeszcze jedną i bo dzisiaj skracamy, wiadomo.
Tak.
Mają pierwszaki szczęście.
Wymień imiona wszystkich kleryków z naszej grupy. Może być mak maksymalnie jeden błąd.
Kacper, Adam, Jan i Jakub.
Czy się zgadza? Klerycy mogą potwierdzić?
Zgadza się!
Zgadza się, brawo.
Tomasz! Tomasz Metelica! Tomasz Metelica!
Tomasz Metelica, brawo!
Ja zgadłam.
A to tutaj praca, praca zespołowa.
Pierwsza. Ja zgadłam.
Dobrze. Trzecie pytanie. Jak się nazywa przewodnik grupy piątej?
Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie.
Ksiądz Łukasz, brawo. Co może pobłogosławić kleryk Jakub?
Grabie!
Traktor. Traktor.
Obie, obie odpowiedzi są prawidłowe. Tak. Piąte pytanie. Kto jest najmłodszym pielgrzymem w grupie?
Eliza!
Eliza z Józkiem mają, mają tyle samo lat, ale miesiąca... Tak? Zgadza się?
Nie!
Józek młodszy chyba.
Eliza ma sześć lat.
A Józek ile?
Józek po prostu taki... Kto jest kierowcą grupy?
Pa, panie Renia!
Renia! Jaką ziemię ucałowali nasi klerycy?
Świętą.
Wrocławską ziemię, kiedy wychodzi, wchodziliśmy do Opolskiej. Brawo.
Smaczna?
E, najsilniejszym pielgrzymem jest ten, który, ten, który nosi tubę.
Dalej. Kto jest pielęgniarką naszej grupy?
Danusia
Najczęstsza zupa na pielgrzymce.
Żurek.
Brawo.
A nie solnik?
Księże przewodniku, myślę, że, że nasi adepci zdali, zdali ten kurs.
Zdali, tak jest.
Zdali, dobrze.
Proszę się skupić, proszę imię. Bożena. Bożeno, ja ciebie chrzczę na pielgrzyma. Amen. Mariolo, ja ciebie chrzczę na pielgrzyma. Amen. Mario, ja ciebie chrzczę na pielgrzyma.
Jak ja będę to...
Grażyna, ja ciebie chrzczę na pielgrzyma. Marcelu, ja ciebie chrzczę na pielgrzyma. Anno, ja ciebie chrzczę na pielgrzyma. Amen. Celino, ja ciebie chrzczę na pielgrzyma.
Można się nachylić.
Marzeno, ja ciebie chrzczę na pielgrzyma. Amen. Józek, ja ciebie chrzczę na pielgrzyma.
Jesteś pielgrzymem.
Paulino, ja ciebie chrzczę na pielgrzyma. Amen.
Elisa,
Eliza, ja ciebie chrzczę na pielgrzyma.
Drugi raz?
Tak, tak.
Amen. Kacprze, ja ciebie chrzczę na pielgrzyma. Amen. Anno, ja ciebie chrzczę na pielgrzyma. Amen. Proszę, Gniewie, ja ciebie chrzczę na pielgrzyma. Amen. Andrzeju, ja ciebie chrzczę na pielgrzyma. Amen. Bardzo wszystkim dziękuję. Wszyscy zdali, także...
Przepraszam, jeszcze, uwaga, jeszcze tylko przyrzeczenie yy, pielgrzyma grupy piątej. To będą powtarzać za mną.
O! Teraz proszę powtarzać, a ja słucham.
Ja, pielgrzym grupy piątej z Zgorzeleckiej, przyrzekam uroczyście, sznurka z mej ręki nie puszczać, flagi dzielnie nosić, noszenia tuby nie odmawiać, muzycznym się pojawiać. Tak mi dopomóż Bóg.
Brawo! Brawo dla siostry.
Także tutaj jestem, ja są bracia porządkowi, nic się nikomu w nocy nie stanie, jakby ktoś spływał i tak dalej. Proszę tutaj szukać, walić. E, jak ktoś jest ten guz. Ale to wcale nie jest do końca, siostra widzi.
Paulinka!